Warto, do tego będę często zachęcał, zobaczyć tę Ewangelię w całości. Cały 14 rozdział Ewangelii według świętego Mateusza. Co ciekawe, też jest bardzo podobna relacja w Ewangelii świętego Jana, która też dodaje pewnych kolejnych szczególików, kolejnych smaczków, kolejnych możliwości interpretacyjnych, żeby wyciągnąć: Panie Jezu, co Ty chcesz mi ostatecznie powiedzieć? Wyobraźmy sobie, bo ta scena ewangeliczna odbywa się na brzegu, wszystko dzieje się przy jeziorze. Tu było bardzo coś ważnego, że Jezus mówi do swoich uczniów natychmiast przeprawiać się na drugą stronę. I sama treść odbywa się na jeziorze, ale dlaczego oni są na jeziorze? Bo tu się odbyło coś ważnego. Bo tu się odbyło rozmnożenie chleba. I tu się wydarzyło po rozmnożeniu chleba coś takiego, że ci ludzie, kiedy zobaczyli, że to Jezus dał im chleb, chcą go obwołać królem. Chcą źle ulokować swoją wiarę. Ponieważ dałeś nam chleb, zapewniłeś nam brzuch, no to będziesz nam królem, bo wtedy my nie będziemy się musieli martwić. Super. Jezus mówi natychmiast, chłopaki, przeprawiamy się. A on odprawił tłumy i idzie do nich po wodzie. Jest noc. Chyba też bym zareagował przerażeniem. Odwagi, nie bójcie się, to ja jestem. Panie, jeżeli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. Co trzeba zrobić, żeby wyznać wiarę? Żeby wiarę ulokować właściwie w sercu Jezusa, a nie gdzieś tam w swoim sercu. To jest Ewangelia, która pokazuje, jaka jest droga do wiary. Jezus będzie wykorzystywał różne sposoby, żeby przyprowadzić mnie do siebie. Bardzo polecam też zanurzyć się w pierwszym czytaniu, gdzie Bóg, słysząc, że Miriam i Aaron szemrzą na Mojżesza, obdarza Miriam trądem, po to, żeby wreszcie przejrzeli, żeby zaczęli słuchać Pana Boga tak jak Mojżesz, twarzą w twarz. Jaka jest moja droga do wiary? Nie? Może przez chorobę, może przez burzę, może przez strach, może przez noc. A teraz krótkie świadectwo, bo wierzę, właśnie w ten sposób trzeba mówić, przez świadectwo. Dla mnie drogą do wiary jest coś takiego, taka praktyka, bo wiarę trzeba robić, jak kręgi biblijne, gdzie siadasz we wspólnocie ludzi, którzy tak jak ty chcą posłuchać, co Pan Bóg do mnie mówi dzisiaj. Gdzie siadasz z Pismem Świętym, możesz wziąć Ewangelię na bieżący dzień, na niedzielę, możesz analizować, że się tak wyrażę, całe księgi, całe Ewangelie, fragment po fragmencie. Wiecie, od czego się zaczęły kręgi biblijne w moim życiu? Właśnie od tego fragmentu 14 rozdziału Ewangelii według Mateusza, dawno, dawno temu w mojej rodzinnej parafii w Mikorzynie, właśnie w wakacje. Usiedliśmy nad tym fragmentem i zastanawialiśmy się, Panie Boże, Co Ty chcesz mi dzisiaj powiedzieć? Nie miałem pojęcia wtedy, że przez to, że tłumaczę wielce <laughs> Ewangelię, nie? Jak to wyglądało, to przechodzenie, dlaczego Piotr zaczął tonąć. Tak naprawdę wydawało mi się, że uczę wiary. To ja uczyłem się wiary. Przez to, że usiadłem z ludźmi i Pan Bóg mówił przez ich reakcje, przez ich niewygodne pytania, przez ich przeżycia, którymi się podzielili. Moja droga do wiary, do prawdziwej wiary. Jaka jest, Panie Boże?